Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, co słychać u Polaków mieszkających na Białorusi, jakie Łukaszenka ma nastawienie do naszych rodaków, jakie miał jeszcze jakiś czas temu, bo tu się bardzo dużo zmieniło, także jeśli jesteście ciekawi, jak się mają nasi rodacy za wschodnią granicą, to oczywiście serdecznie zapraszam. Może najpierw przejdźmy do narracji z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No, było to jakiś czas temu, jednak myślę, że nastroje społeczne po prostu bardzo się zmieniły od tego czasu, więc pozwolę sobie zacytować, jak to T V N dwadzieścia, będziemy porównywać nie dość, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i artykuł z T V N u do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i artykuł z T V P, więc zobaczymy sobie, jak te narracje tutaj wyglądają i czy się mocno polaryzują. W T V N-ie było napisane tak. Aleksandr Łukaszenka uczestniczył w oficjalnym otwarciu Mostu Wschodniego na rzece Niemen w Grodnie. Grodzieńszczyznę nazwał wschodnią bramą Białorusi i zapewniał, że jest ona otwarta dla tych, którzy przychodzą z pokojem. To wasza ziemia, tam na was nikt nie czeka, zwrócił się prezydent Białorusi Aleksandr Łukaszenka do Polaków mieszkających w Grodnie. Chodziło tam, czyli o Polskę. Aleksandr Łukaszenka w piątek w Grodnie uczestniczył w otwarciu Mostu Wschodniego na rzece Niemen. Tej ziemi, jakby tego ktoś nie chciał, nikomu nie oddamy. I Polacy, którzy tutaj mieszkają, to jest wasza ziemia, zawsze to powtarzałem, tam na was nie czekają ze swoimi nie wiedzą co zrobić, oświadczył prezydent Białorusi. Dlatego żyjcie tu jak zawsze, pokojowo, przyjaźnie. I uwaga, tu się trzymamy teraz krzeseł, przyjaźnie z Rosjanami, Ukraińcami, Białorusinami, Żydami, Tatarami. Po ludzku, dodał. Zwrócił się również do mieszkańców krajów sąsiadujących z Białorusią, którzy w odróżnieniu od polityków dążą do pokoju i tworzenia. Grodno i Grodzieńszczyznę nazwał zachodnią bramą Białorusi i zapewniał, że jest ona otwarta dla tych, którzy przychodzą z pokojem. Zapraszamy, ale kto przyjedzie z mieczem, ostrzegał, dodając, że Białoruś nie odda ani metra, ani kawałka swojej ziemi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Łukaszenka twierdził, że Ukra- Boże, przepraszam, Białoruś nie odda ani kawałka swojej ziemi, dlatego wszystko oddał w ręce Putina i jest jego marionetką. Też ciekawe podejście, prawda? To jest tak jak nasza e, suwerenność kraju, która nie może być uzależniona od Unii Europejskiej według ziobrystów, ale uzależnienie od U S A to już jest inne uzależnienie, to, że nami może rządzić U S A, no to jest inna sprawa, tak Unia nie może, Ameryka może. No i Łukaszenka twierdzi, że nikt mu kraju zabrać nie może, ale z Zachodu, bo Putin wziąć sobie może co chce.
Po ubiegłorocznych wyborach prezydenckich, gdy na Białorusi trwały protesty przeciwko ich sfałszowaniu, Łukaszenka twierdził, że Polska i Zachód dążą do zajęcia Grodzieńszczyzny. Opinię tę później kilkakrotnie powtarzał. W marcu na Białorusi wszczęto sprawy karne wobec działaczy Związku Polaków na Białorusi. Angelika Borys i Andrzej Poczobut pozostają w areszcie, są oskarżeni o podżeganie do nienawiści i rehabilitację nazizmu. Trzy inne oskarżone działaczki zostały wypuszczone z aresztu, lecz musiały opuścić Białoruś. To jest narracja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak to prezydent Białorusi przemawiał do Polaków, no i w sumie do Białorusinów o tym, że spokojnie możecie żyć zgodnie z zasadami Białorusi, pokojowo. To jest wasza ziemia, ja nic do was nie mam, mam do waszego rządu, ale do was nie mam. Ja to tak zrozumiałam. Żyjcie, pracujcie uczciwie, spokojnie razem z Rosjanami i Ukraińcami, bo jeszcze wtedy nikt źle w tamtych rejonach o Ukrainie nie mówił. Oczywiście wiadomo, co się stało dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak więc ta narracja się troszeczkę teraz zmieniła. Możemy zobaczyć w T V P. Białoruski dyktator, <laughs> widzicie już trochę i tam prezydent Białorusi na T V N nie było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W T V P w dwa tysiące dwudziestym drugim roku napisano: białoruski dyktator, który rządzi krajem mimo przegranych wyborów prezydenckich, współpracuje z Rosją i nie ustaje w rozpowszechnianiu propagandowych tez. Najnowsza narracja, którą wygłosił, to przekonywanie, że Polacy i Litwini, Łotysze są w tak trudnej sytuacji, że soli i gryki muszą szukać na Białorusi. Tutaj chodzi o to, znaczy nie wiem, ile jest w tym prawdy, bo to jednak jest T V P. Tylko że tak samo do każdego jednego artykułu można się odnieść. Jednak no jesteśmy tak biedni, że szukamy kaszy i soli na Białorusi. Taka jest teraz tam narracja. Podejrzewam, że pewnie chodzi o to, że przyjmujemy tylu uchodźców, że nas już nie stać nawet na sól. Aleksandr Łukaszenka co roku spotyka się z wiernymi z okazji prawosławnej Wielkiej Nocy i wygłasza w cerkwi przemówienie. Dyktator Mińska w tym roku odwiedził mieszkańców wsi Kopyś pod Orszą na wschodzie kraju. Przekonywał ich, że obywatele sąsiednich państw proszą o wpuszczenie na Białoruś. Zobaczcie, co się dzieje z sąsiednimi Litwą, Łotwą i Polakami. O Ukrainie już nawet w tej sytuacji nie mówię. Tacy byli szczęśliwi, weseli, żyli w takim boga- bogatym świecie. Budował napięcie lider białoruskiej propagandy. Tak, ja cytuję T V P teraz, żeby nie było. U nich wszystko było, u nas nic, a u nich było. I gdzie oni dziś? Stoją wzdłuż granicy i proszą nas, by ich wpuścić na Białoruś, twierdził Łukaszenka. Żeby mogli kupić przynajmniej kaszę gryczaną. Mniejsza o kaszę, soli nie mają. O sól nas proszą.
A my, jako ludzie szlachetni, otwieramy te granice. W szczególności z okazji religijnego święta, kontynuował, opowiadając zmyślone historie. Przypomnijmy, że Białoruś wpuściła na swoje terytorium rosyjskie wojska, by ułatwić im inwazję na Ukrainę, a w szczególności atak na Kijów. Z powodu porażki i braku osiągnięcia określonych przez Moskwę celów, teraz reżim w Mińsku się waha, czy wysłać na podbój Ukrainy własnych żołnierzy. O, i tutaj mamy filmik. Filmik pozwolę Wam sobie um, dołożyć do, do filmu.
Вы посмотрите, что происходит с соседними Литвой, Латвией, поляками. Я про Украину в данном случае уже не говорю. Они ж такие были счастливые, такие были веселые, жили в таком заможном мире. У них все было, у нас ничего не было, а у них было. И где они сегодня? Они стоят вдоль границы и просят нас, чтобы мы их пропустили в Беларусь. Хотя бы гречневые крупы купить, ладно крупы, соли нет. Соли просят у нас. Мы, как благородные люди, открываем эту границу, и особенно в канун религиозных праздников.
I zobaczcie. I najpierw narracja była taka: spoko Polacy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, spoko Polacy, to wasze ziemie, żyjcie uczciwie, spokojnie, godnie, bez miecza, nic nas to nie interesuje, jak dla nas możecie sobie spokojnie budować swoje życie na terenach Białorusi. Teraz sobie wyobraźcie, co Białorusini, jeśli faktycznie e, wierzą w każde słowo Łukaszenki, a można twierdzić, że wierzą, e, są takie, są takie podstawy do myślenia, że wierzą. Wystarczy wejść, na, jest taki czat, gdzie yy, i nie pamiętam, jak on się nazywa, ale jak będę miała nazwę, bo mam zamiar się wbić na ten czat, to wam podeślę tą nazwę. Jest taki czat, gdzie rozmawiają między sobą, może, chyba że wy znacie, to mi podlinkujcie. Um, rozmawiają między sobą Polacy, Rosjanie, Białorusini na tym czacie i oni tam sobie, wiecie, wyzywają się troszeczkę. No, także tam propaganda też wjechała. To jest tak jak u nas, o czym będę mówić w kolejnych odcinkach. Wyobraźcie sobie teraz, po takim przemówieniu Łukaszenki, jak może wyglądać życie Polaków na Białorusi. Jak na razie jesteśmy przedstawiani bardzo negatywnie, w bardzo negatywnym świetle. Może dla Polaków stworzyć już taką sytuację, jak zresztą Zachód stworzył dla Rosjan czy dla Białorusinów. Bo powiem Wam szczerze, że to też nie wygląda dobrze, kiedy idziesz do banku i nie mo- możesz założyć w nim konta tylko dlatego, że jesteś Rosjaninem albo Białorusinem. Nie masz nic wspólnego z polityką, oprócz tego, że w danym kraju się urodziłeś i nie wiem, jesteś w Polsce albo przyjechałeś do Polski, bo odpowiadają tobie zachodnie warunki, a nie wschodnie. I z racji tego, że masz miejsce urodzenia takie, jakie masz, Nie przysługuje ci konto w banku, albo y, masz dużo trudniejsze procedury co do nawiązania takiej współpracy z bankiem, tak? No bo założenie konta to jednak jakaś y, współpraca. O. Tak, więc dlaczego oni nie mieliby robić tego samego nam? Podejrzewam, że będą robić. A na Białorusi, jakby nie było, Polaków jest bardzo dużo. Znalazłam też artykuł z piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest to artykuł sprzed konfliktu pomiędzy Rosją a Ukrainą, jednakże em, pokazujący, jak już zaczynały się represje na Polakach, jeśli chodzi o Białoruś. Z Nadniemna kropka p l, portal informacyjno-publicystyczny Związku Polaków na Białorusi, został uznany przez reżim Aleksandra Łukaszenki za ekstremistyczny. Uznanie przez reżim Łukaszenki portalu znadniemna kropka p l za ekstremistyczny jest także formą uznania, że wszystko, co robiliśmy na znak solidarności z naszymi uwięzionymi bohaterami, robiliśmy dobrze. Czytamy w oświadczeniu opublikowanym na wspomnianej stronie. Szanowni czytelnicy, Szanowni czytelnicy czytający nas na Białorusi, dyktatorski reżim Łukaszenki decyzją marionetkowego sądu rejonu Leninowskiego w Grodnie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uznał portal internetowy Związku Polaków na Białorusi znadniemna kropka p l za ekstremistyczny, czytamy w komunikacie zamieszczonym na stronie wspomnianego portalu. Jest to decyzja skierowana na zastraszanie polskiej społeczności na Białorusi, zwłaszcza tym jej przedstawicielom, którzy współczują niewinnie uwięzionym liderom Związku Polaków na Białorusi. Prezes Z P B Andżelice Borys i członkowi zarządu głównego Z P B Andrzejowi Poczobutowi oraz soli-, solidaryzują się z nimi. W oświadczeniu na stronie Związku Polaków na Białorusi poinformowano, że reżim Łukaszenki, uznając znadniemna kropka p l za portal ekstremistyczny, ogranicza prawo mieszkających na Białorusi bądź pochodzących z Białorusi Polaków do nieskrępowanego wypowiadania opinii i dzielenia się informacją o sytuacji polskiej mniejszości w kraju. Reżimowi nie podoba się także, iż mimo ogromnych wysiłków łukaszenkowskiej machiny propagandowej skierowanych na dyskredytację uwięzionych liderów Z P B, portalowi znadniemna kropka p l udawało się podtrzymywać ducha solidarności z Andżeliką Borys i Andrzejem Poczobutem w polskim środowisku na Białorusi i mobilizować do solidaryzowania się z nimi opinii publicznej w Polsce i na świecie. Z jednej strony możemy mówić, jeśli wlazłeś między wrony, musisz krakać jak i one. Jak się wychylasz, to cię zadziobią. I to jest dosłownie to samo. Z drugiej strony w Polsce co mamy inaczej? Jak tu nagle wejdzie, no niby można, nie? Niby troszkę można, ale znajdą inną drogę, żeby cię udupić za przeproszeniem, jeśli nie wpisujesz się w masową narrację. Tak jest. I nie ma się co oszukiwać. Każdy kraj ma swoje jakieś zasady i za łamanie tych zasad Są jakieś tam kary i może w Polsce wprost kary za wolność słowa nie ma, ale złapią cię z drugiej strony za tyłek i tak cię ukarają, i tak cię ukarają, że tobie się odechce w ogóle mówienia czegokolwiek na jakikolwiek temat. Tak, i to się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Białorusi. I ja jestem tylko ciekawa, czy polski rząd coś w kierunku Polaków na Białorusi robi. Prawda? Znowu kopnęłam tę kamerę, jakby miała nogi nie wiadomo jak długie. A nie mam. Czy polski rząd cokolwiek robi dla Polaków na Białorusi? Oczywiście idzie to zweryfikować, bo by, jak, jeśli by coś robili, to na pewno by się to pochwalili. Polski rząd ratuje Polaków z Białorusi. Z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z dwudziestego trzeciego grudnia, czyli całkiem niedawno w sumie, jakby się uprzeć, nie? Za rządowe pieniądze dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tę pomoc organizuje Centrum S O S Białorusi, Centrum Pomocy Humanitarnej prowadzone w Białymstoku przez Stowarzyszenie Wspólnota Polska we współpracy z Fundacjami Pomoc Polakom na Wschodzie oraz Wolność i Demokracja. Centrum zaczęło działać pod koniec czerwca w białostockiej siedzibie Wspólnoty Polskiej przy ulicy Kilińskiego trzynaście. Prezes Podlaskiego Oddziału Wspólnoty Polskiej Anna Kietlińska o półrocznej działalności centrum mówiła w środę dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podczas konferencji prasowej. Centrum udzieliło pomocy dwustu siedemdziesięciu pięciu osobom, najczęściej była to pomoc finansowa. Takie zapomogi dostali sto osiemnaście osób na kwotę, uwaga, na kwotę trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych. dwanaście osób dostało zapomogi na start dwadzieścia tysięcy złotych, sto czterdzieści pięć tysięcy trzysta złotych przeznaczono na pokrycie kosztów zakwaterowania i wynajmu mieszkań dla pięćdziesięciu dwóch osób. trzydziestu czterem osobom sfinansowano korepetycje z języka polskiego, a sto dwanaście osób, w tym trzydzieści sześć dzieci, dostały przedświąteczne paczki, w większości żywieniowe. Jak mówiła Anna Kietlińska, centrum niesie pomoc Polakom z Białorusi, ale też pomaga Białorusinom, którzy osiedlili się w Polsce. Pomoc ma wymiar zarówno materialny, jak i praktyczny, na przykład w załatwianiu formalnych, administracyjnych spraw związanych z pobytem w Polsce, wypełnianiem dokumentów, czy również znalezieniem pracy, mieszkania, miejsc dla dzieci w placówkach edukacyjnych. Czyli to, co dzieje się z uchodźcami z Ukrainy, w Polsce dzieje się od lat, no, tylko że po prostu na mniejszą skalę, ale znowuż yy, wię-, wie-, większej, jest większy rodzaj ludności, że tak powiem, bo tak mamy Syryjczyków, Irakijczyków, Białorusinów, Rosjan, no ale jednak wiele krajów od nas taką pomoc otrzymuje. Taką samą pomoc otrzymuje u nas e, Ukraina, plus do tego jeszcze dostała te socjale, które odciążają też Polaków, którzy niosą pomoc. Z tym, że dalej nie rozumiem, co ma wnieść do pomocy Ukrainie te dwanaście tysięcy złotych na te dzieci. To jest, to jest moim zdaniem już przesada.
Miało to wpłynąć na dzietność w Polsce, a nie na to, żeby rozdawać komuś pieniądze, które nie przyniosą dla Polski żadnego skutku, oprócz tego, że może wydadzą je w Polsce. Może, bo jeśli dostaną taki zastrzyk gotówki, to dlaczego nie pomóc rodzinie, która została na Ukrainie? I wiecie, hmm, hello. No ale nieważne, nie o Ukrainie dzisiaj mówimy. Mówimy o tym, że Polacy przez taką narrację Łukaszenki, jaka teraz weszła, mogą czuć się silnie zagrożeni w tym państwie. I czy nasz rząd powinien tak na poważnie zainteresować się tą sprawą, na poważnie pomyśleć o tym, jak naszym rodakom tam pomóc. Czy może jednak sami tam pojechali albo już tam mieszkają od urodzenia, no to powinni sobie już radzić sami, ewentualnie zapracować sobie tam, odłożyć pieniądze i przyjechać do Polski, jeśli jest im tam źle, kupić, wynająć mieszkanie i pracować i mieszkać. Czy macie jakieś pomysły? Czy powinna Polska w tym kierunku, w kierunku Polaków mieszkających w, na Białorusi, zrobić cokolwiek? Czy niech jest jak jest? Polacy na Białorusi to mniejszość narodowa stanowiąca według białoruskiego spisu powszechnego około dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców Republiki Białorusi. Według nieoficjalnych statystyk w granicach państwa Białoruś może mieszkać od pół do miliona dwustu tysięcy Polaków. To jest bardzo dużo. I jeśli nagle ta y, mniejszość narodowa miałaby być tak samo traktowana jak Rosjanie czy Białorusini w Polsce, tylko przez to, że Łukaszenka, jak i Europa y, robią sobie propagandę na temat ludności, wmówiono wielu ludziom, że najlepiej jest uciskać zwykłych obywateli, bo to oni mają wpływ na swój rząd. Guzik mają wpływ na swój rząd. Nie mają wpływu na swój rząd. I Polacy będą tak samo w tych krajach traktowani, jak my traktujemy Białorusinów i Rosjan. I nawet czytając na Facebooku, jak jest, są takie grupy facebookowe, tam jest, nie wiem, Praca Warszawa albo Praca. No i tam jakiś Białorusin, w ogóle bardzo kreatywny człowiek młody, nagrał film o tym, że szuka pracy, jakiej pracy, jakie ma umiejętności. Bardzo ciekawie się ten filmik oglądało, krótki filmik a la TikTok. Jednak to trzeba być bardzo kreatywnym i pomysłowym, żeby takie coś e, zorganizować, a nie tylko wystawić szukam pracy, nie znam polskiego. No i niestety za to, że jest Białorusinem, no to dostał hejty. Tak samo jak Rosjanie szukają mieszkań czy pracy. Też jest duży problem. Już nie mówię o instytucjach państwowych jak bank, bo Białorusini chyba dalej nie mogą otworzyć konta w banku w Polsce. To znaczy tak, z datą dwudziestego ósmego lutego największy polski bank P K O B P poinformował o zablokowaniu płatności we wszystkich walutach do i z jedenastu banków rosyjskich, białoruskich i tak dalej. Mówiłam wam, że sankcje nałożone były też na zwykłych obywateli, ponieważ ym, Moja znajoma, która jest z Ukrainy, urodziła się w Rosji, ale jest, ma obywatelstwo ukraińskie, całe życie mieszka na Ukrainie. Nie mogła, znaczy nie mogła. Żeby otworzyć konto w banku, musiała czekać na jakąś specjalną weryfikację, bo jeśli by się okazało, że jednak mieszkała w Rosji, no to tego konta w banku na wtedy nie mogłaby otworzyć. Rzekomo dla Rosjan już to odblokowano. Czytałam dzisiaj gdzieś w jakimś poście, że dla Białorusinów nie, ale nie widzę tutaj w Google takiej informacji. Tak więc na razie pozostaje znak zapytania, bo możliwe, że już banki odblokowały możliwość zakładania kont w banku e, tym dwóm krajom, <laughs> tym dwóm państwom, ale co, moim zdaniem, co taki człowiek winny? I takie właśnie z, z naszej strony namawianie rządu, namawianie Unii Europejskiej do nakładania sankcji na zwykłych obywateli, dlatego że to oni mają wpływ, kto rządzi w ich kraju, równocześnie mówiąc, że panuje tam reżim i nie ma tam demokracji, jest śmieszne. I ludzie zaczęli prześladować właśnie Białorusinów czy Rosjan ze względu na pochodzenie. I czym to się różni od Adolfa? No niczym. To jest okropne. I to samo będzie robił Łukaszenka czy Putin z Polakami mieszkającymi na ich terenie, a to już nam nie za bardzo odpowiada, prawda? No mi nie odpowiada. Chciałabym, żeby żaden Polak ze względu na to, że jest Polakiem, nie był prześladowany. I myślę, że nasz rząd powinien coś w tym kierunku zrobić. Dajcie znać, kochani, co wy myślicie o tym w komentarzach, a ja was buziam. Pa!